Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku P&P, czyli pytania i podpowiedzi. Dwa pytania, które jakoś się ze sobą łączą. Pierwsze od Agaty. Co z zatwardziałymi katolikami? Czy mogą się nawrócić? Jak bronić swoich poglądów? I Katarzyna. Co z niewierzącymi poszukującymi? Jeśli wiara jest łaską, jeśli ktoś na przykład nie pochodzi ze zbyt religijnego domu, a nie miał mistycznego doświadczenia Boga, to można powiedzieć, że jest mu trudniej o nawrócenie i bycie blisko Boga. Uważa ojciec, że Bóg ma większą wyrozumiałość wobec takich ludzi? Przecież komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, jak mówi Ewangelia Łukasza w 12 rozdziale 48 werset. Jak to jest z naszą zatwardziałością? Jak to jest z naszym poszukiwaniem i naszym rozwojem? Oczywiście długo by o tym trzeba mówić i to nie będzie P&P wyczerpujące w takim sensie, żeby wszystko ponazywać po kolei, dlatego że to jest pytanie o jakiś proces i o jakiś stan naszego serca czy umysłu a propos właśnie tego procesu. Czy jesteśmy zatwardziali, czy jesteśmy zatwardziałymi katolikami, czy niekatolikami, zatwardziałymi wierzącymi, w czym zatwardziałymi? Zatwardziałość jest w Biblii rzeczywiście wytykana, zatwardziałe serce, czyli takie, które nie potrafi kochać, przyjmować drugiego, rozwijać się, które nie jest sercem z ciała, nie potrafi wybierać tego, co dobre dla drugiego człowieka i wybierać z miłości, oczywiście z całym szacunkiem do prawdy. Jeżeli Jezus to mówi, ten, który mówi, nie przyszedłem znieść prawa żadnego, ale je wypełnić, a jednocześnie cały czas jest w jakimś konflikcie z faryzeuszami, o których mówi, że mają zatwardziałe serca, żyją według prawa, i pokazuje im wiele przykładów, czy o ośle, który wpadł do studni, właśnie, czy o synu, właśnie wykazuje im niekonsekwencje też w ich myśleniu, jak właściwie to jest. I myślę, że to nie dotyczy tylko faryzeuszów czy uczonych w piśmie, ale też każdego, każdej z nas na każdym etapie tak naprawdę naszego życia.
Bo każdemu z nas grozi jakieś przyzwyczajenie, jakieś przeświadczenie, to znaczy, że w jakimś konkretnym momencie czegoś doświadczyliśmy i potem to przekładamy na całość rzeczywistości, na wszystkie momenty naszego życia, w jakimkolwiek byśmy byli wieku, czy właśnie w etapie w tym procesie, ale też na wszystkich ludzi, że wszyscy powinni tak robić, czy tak mieć. I wtedy coś się w nas zatwardza. Właśnie przestajemy szukać, przestajemy rozeznawać, zadawać sobie pytania. Tylko tak musi być i koniec. Dlaczego tak? Bo tak. I mówię to z całym szacunkiem do prawd, które są i które obowiązują. Ja coraz bardziej osobiście też sięgam do katechizmu Kościoła katolickiego. Też ostatnio nawet braciom na wykładach zalecałem w kontekście kaznodziejstwa, że my czasami główkujemy, wymyślamy, szukamy jakiejś świeżości, nowości, a nie sięgamy do tego, co jest jakimś fundamentem i podstawą. Zwłaszcza że katechizm Kościoła katolickiego jest tak sformułowany, że potem można w różne strony to odnosić i rozwijać, co tam mamy napisane, czy wprost w tekście poszczególnych punktów, czy w przypisach. Oczywiście nie jest to całość prawdy, jaka w ogóle może być poznawana, bo to jest tylko jakieś kompendium wąskie, chociaż wydaje nam się, że to jest taka gruba cegła, to jednak to nie jest biblioteka i że wiele rzeczy jeszcze jest do zobaczenia, odkrycia, też w innych miejscach i innych źródłach. Natomiast z całym szacunkiem do tradycji, w którym pierwsza jest Biblia, a potem to, czego doświadczamy, patrząc na historię Kościoła, na odkrywanie różnych rzeczy, bardzo warto to uszanować, nie? Że to jest coś, do czego się odnosimy i na czym się opieramy. To nie jest mądre, żeby to tak pstryk i sobie zmieniać, bo tak mi się podoba, czy mi się nie podoba, bo mam taką czy inną teorię. Warto przy tym być, to sprawdzić, co to właściwie znaczyło, bo bardzo często została już tylko w naszej głowie czy przekonaniu jakaś fasada, a tak naprawdę nie sięgamy do korzeni fundamentu i powodu, dlaczego tak to było. Też Jezus to w niektórych miejscach w Biblii pokazuje.
Ale od początku tak nie było, mówi. Nie taki był zamysł Boży, ze względu na zatwardziałość na przykład waszych serc, tak Mojżesz powiedział, prawda? Choćby o oddaleniu żony. Więc to jest oczywiście temat szeroki, ważny i tu trzeba dużo mądrości, żeby z jednej strony trzymać się prawdy, a z drugiej strony kochać, przyjmować te prawdy i naturalne, i objawione, które są i które nas dotyczą, a jednocześnie, żeby mieć serce z ciała, serce otwarte, serce kochające i pragnące i szukające dobra dla innych, żeby uczciwie rozeznawać i osobiście, i we wspólnocie. Takim często bastionem nieprzekraczalnym jest jakieś nasze przeświadczenie czy zbiór przeświadczeń, które często są niesprawdzone. To nie znaczy, że warto od razu je kwestionować, ale stawiać temu pytania i sprawdzać. I to myślę, że się musi dokonywać jakoś w każdym pokoleniu, bo rzeczywistość się zmienia. Można powiedzieć, jakoś człowiek się nie zmienia i jakoś się zmienia jednocześnie. W zasadniczym kształcie czy konstrukcie wewnętrznym, zewnętrznym człowiek się może nie zmienia, ale jednocześnie to wszystko, co z zewnątrz i wewnątrz się dzieje, jakoś na nas wpływa. To, co Bóg nam pokazuje, ukazuje, objawia, co pozwala nam robić, działać, nie może zostawać bez wpływu na nas. Natomiast i tak On jest jedynym źródłem, jedynym fundamentem i celem i punktem odniesienia, więc tego szukamy. Trzeba szanować prawdę, a jednocześnie kochać. Już to się powtarzam w tym, ale to dla mnie było takie ważne, choćby już świętej pamięci ojciec Andrzej Hołowaty, dominikanin, w jednym z kazań tak mówił i to pamiętam, jak zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Mówił o prawdzie i o miłości i składał to i mówił, prawda bez miłości to jest sadyzm i okrucieństwo, natomiast miłość bez prawdy to jest ułuda i głupota, że potrzeba i prawdy, i miłości. Też mamy różne historie i różne doświadczenia, tak jak właśnie pisze Katarzyna. Mamy różny start Z różnych jesteśmy rodzin, to może nas całkowicie nie determinuje, ale na nas wpływa. I czy rzeczywiście tak jest, że Pan Bóg ma wielkie czy większe miłosierdzie, czy wyrozumiałość dla takich ludzi, którzy właśnie nie mają albo mocnego doświadczenia Jego obecności, albo właśnie nie wychowali się w takim środowisku czy rodzinie, które by to im dawało. Rzeczywiście to zdanie, komu więcej dano, tego więcej się będzie wymagać. To zdanie Pana Jezusa i jest prawdziwe oczywiście. Natomiast w tym też można się zatwardzić. A można powiedzieć, ja właśnie z takiej jestem rodziny, czy takie mam, nie mam takiego doświadczenia, to w takim razie nie będę się rozwijał i zostanę zatwardziały w tym miejscu. Bo tu nie chodzi tylko o jakieś takie zatwardziałości, które są, nie wiem, walczące czy oportunistyczne, tylko czasami to są takie delikatne rzeczy, że mi się nie chce rozwijać, że mi się nie chce szukać ani prawdy, ani miłości. Po prostu sobie tak żyję, byle jak, jakby Apokalipsa powiedziała, na sposób letni, bez smaku, <laughs> bez jakiegoś pragnienia, które rzeczywiście mnie kształtuje. I w tym też można mieć zatwardziałość. Nie tylko w jakiejś obronie prawd choćby wiary, chociaż to też trzeba umieć się tego nauczyć. Apologetyka jest częścią teologii oczywiście. Natomiast można się też zatwardzić w niechceniu. Takim nic nie można, nic się nie da zrozumieć, nic się nie da pojąć, tak naprawdę nikt nic nie wie. I to też może być postawa, która zatwardza nasze serca. Jakoś lądując już, ja lubię myśleć o Panu Bogu jako jazzmenie, a to może trzeba odwrotnie, że o jazzmenie <laughs> myśleć jako Panu Bogu. Chodzi o to, że trzeba szanować zasady, prawa, prawdę, a jednocześnie żyć i improwizować według tego, co życie potrzebuje, co jest ważne, żeby służyć prawdzie i żeby służyć życiu. I Szacunek do tego, co jest, a jednocześnie otwartość na to, co jeszcze może być, to jest ważne. Prawda plus miłość, mówiąc krótko, trzeba szanować prawdę i kochać, wypełniać to, co jest prawdziwe w nas, ale wypełniać przez miłość. Nie wiem, czy to jest jakaś odpowiedź, może podpowiedź raczej a propos tych pytań Katarzyny i Agaty. Was też serdecznie pozdrawiam. Proszę o komentarze pod spodem i o kolejne pytania. Trzymajcie się, z Panem Bogiem. Hej!